Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale i dzisiaj znowu gram sobie w Dying Light dwa i powiem wam tak, nie mogłem się powstrzymać od jeszcze jednego sobie nagrać odcinka, bo jestem ciekawy, jak będzie wyglądać to miasto, więc słuchajcie, zobaczmy sobie przez, najpierw przez te tutaj okna zabite, widzimy tu już kawałek miasta, czy tutaj moglibyśmy wyjść? Nie. No ale dobra, chodźmy sobie za tym Hakonem, bo to jest dobry ziomek. Jest, w końcu jest miasto. Mm.
Nieźle. Gdzie jest kantyna?
W tamtą stronę, w centrum, za tymi zwałami chemii.
Ach, muszę tam pójść.
Słabo. Musiałbyś przejść przez tunel. Bronią go, jakby to był portal do jebanej Walhali. Mało kto się przedostanie.
To moja specjalność. Gdzie ten tunel?
Nie tak szybko, kowboju. Bez biomarkera nic nie zdziałasz. Jesteś zagrożeniem. A już wiesz, jak ludzie w Villedor reagują na zagrożenie.
No niestety wiem.
Możesz mi pomóc? Wygląda na to, że dobrze znasz miasto.
Żyłem w tym mieście jeszcze zanim świat się rozpierdolił. A co do pomocy? Najpierw biomarker. Bez niego ani rusz. Skąd jesteś? Długo szedłeś?
Dwa tysiące kilometrów.
O, w mordę! Jakim cudem nikt cię nie zaraził?
E, proste, nie dałem się ugryźć.
Tu jest inaczej. Wszyscy są zakażeni. Drugie Harran. Villedor też odizolowali. Wznieśli mury. Zamknęli nas. I właśnie to nas uratowało.
Jak się dostaje biomarker?
A nie dostaje się. Chyba że ma się kontakty. Ja mam. Chodźmy. Przy okazji. Hakon.
Aiden.
Miło cię poznać. Witaj <laughs> w raju.
No, ja tam się cieszę, miło, bo to ładnie tutaj powiem wam. Widzę, że już biegniemy od razu. Czekajcie. Yy, tap.
Tutaj.
Opa. Zaczynamy znowu.
Ej, sprawny jesteś!
Było się w wojsku.
Znowu zaczynamy skakanko.
Oddziały specjalne?
Przez siedem lat. Nawet to lubiłem, ale mi przeszło.
No to szybki jest.
Za niesubordynację dostałem wilczy bilet i wyzerowanie konta. No i jeździłem taksą.
Ała! To się nazywa upadek.
<clears throat> I chuj. Przynajmniej dobrze znam miasto. No, dawaj!
Kurwa, no.
Nie wierzę.
Jesteś słaby. Bez inhibitora długo nie pociągniesz.
No to wszystko właśnie przez to, że, że ten...
Kiedy ostatnio go dostałem, chyba zrobiłem demolkę.
Tak jest za pierwszym razem. A potem jest już lepiej, jeśli się przeżyje, rzecz jasna.
Nie no, nie wejdę tam.
Łap!
Czyli mogłem nie przeżyć?
Gdybyś go nie dostał, to tak czy siak byś umarł.
W końcu. Tam. Gadamy?
Dlaczego mi pomagasz?
Wiem, że ludzie na ogół boją się pielgrzymów, ale jeden uratował mi życie.
Byłem pielgrzymem. Teraz jestem zainfekowany. To utrudnia podróżowanie.
No to zaczynasz od nowa, przyjacielu. Patrz na tę ruderę. Takie budy to skarbce. Czekają w nich niezłe fanty. Zajrzyj tam, ja poczekam.
Dobra. Czyli musimy czegoś takiego szukać.
Ludzie zostawiają w takich miejscach sporo rzeczy. Na wypadek, gdyby ktoś nie zdążył do kryjówki.
O, mamy miód. Yy, czy to był... A, to złom, to to nie. Myślałem, że to amunicja. To by było zbyt piękne. Co to jest?
Co to?
Kryształy. Ktoś musiał je tu schować.
Ale fajne.
Powstały po tym, jak zrzucili na nas chemię. Niektórzy wierzą, że opóźniają infekcje. Przesądy.
Czyli ty ich nie zbierasz?
Zbieram. Przesądni ludzie płacą za nie grubą kasę, a ja nigdy nie gardzę pieniędzmi. Jest jedna skrzynia, której sam szukam. Chodź, pokażę ci.
Pokaż mi skrzynię, której szukasz. O. A, myślałem, że też się chciałem tak zakręcić. Ja tak fajnie skaczę, powiem wam. Ładniej. Ale jest znowu skakanka. To strasznie wysoko skacze. Mam takie wrażenie, że brak, brak grawitacji. <laughs> Jezu, jak skoczył! Jaki szybki skok. Mam wrażenie, że jest brak grawitacji tutaj trochę.
No dawaj, dawaj.
Zobaczcie, hop. O, są do zombiaczki.
Stój!
O, walczą tu.
Czyli macie tu armię?
Ach, stróżowie. Ludzi też tak traktują. Uważaj. To właśnie oni pilnują tunelu.
No cóż.
Powiedz mi o nich więcej.
Dowiedzmy się więcej.
<laughs> Uważają się za naszych prawych obrońców. Tępią zarażonych. Przynajmniej to im trzeba przyznać.
A, sprawnie im poszło.
Ta, ale ich pomoc ma swoją cenę. Zapamiętaj jedno. Grasz według ich zasad albo zdychasz. Ich ochrona bazaru bardziej przypomina okupację.
Na szlaku sporo twardzieli wspominało o nowym porządku. Zawsze chodziło o to samo gówno.
Tia, tu jest podobnie. I robi się coraz gorzej.
Będę ostrożny.
Tylko nie zawsze się da. S P przegina, a ludzie na bazarze mają już dość. Wystarczy jedna iskra, żeby spowodować wielkie boom.
O, znowu G R jest w tle.
Hej, idziemy? Chciałeś mi coś pokazać.
Tak, za mną.
Zobaczcie, jest taka tak jakby ofoliowana w, z G R. No jest. G R. No jest cały czas G R. Siema zombiaczki. Patrz, nie wstydź się. Ale tutaj tyłeczek, kurde. No to koniec tyłeczka. Niestety. Wiecie co, przyczepiłbym się, że trochę widać to... O kurde, znowu tyłeczek. Trochę widać takie niedopracowanie do N P C-ów, mam wrażenie. Strasznie dziwnie chodzi.
Już prawie. Oby obyło się bez niespodzianek. Ściemnia się. Zaraz będą się budzić. Szybko, otwieraj skrzynię.
Dobra, już otwieram, ziom.
Dostaniesz za to biomarker. Kurwa.
No i chuj.
Szlak.
Zabrali wszystko.
Chwila.
Nie, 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 zostaw. Jak zniszczysz zamek, wszystko szlak trafi.
Dostanę biomarker?
Skąd to masz? Znam to miasto jak własną kieszeń, a sprawnego sprzętu G R E nie widziałem od lat.
Hmm, zagrajmy tak może, nie ufajmy jeszcze.
Szukam kogoś. Kogoś ważnego. A to powinno mi pomóc.
Ale skąd to masz?
Lepiej, żebyś nie wiedział. Uwierz.
Niech ci będzie.
Pierwszy ważny wybór to był mój.
Ja pierdolę, zaspaliśmy.
Wow. Bo to na pewno miał jakiś, może ten.
Plan B, spierdalamy.
Znaczy może tak, nie aż taki ważny, ale już tak na pewno ważniejszy trochę.
Aiden! Jesteś tam?
Jestem... Jest.
Znajdźmy lampę U V. Bazar. Damy radę. Za mną, chodź.
Nocna wycieczka pierwsza. Chyba. To fajne mam zaznaczone lampy U V.
Są blisko. Dawaj!
Oczywiście brak grawitacji, ale to cóż. Ale ładne świetliki tu są. Dobra, szybko. Jak on skacze, Boże, to jest aż, aż straszne. A mam wrażenie, że on jest strasznie niski, małe te postacie są.
Słyszysz to? Tam, w stronę światła. Już prawie jesteśmy. Jeszcze trochę.
Jo. Jesteśmy.
Otwierać!
Uratowane.
Halo! Stój w świetle!
Hakon...
No dalej! Otwierać! Już!
Hakon, wyjedz idzie.
Biomarkery.
Nie ma czasu. Mamy tu wyjca.
Biomarkery.
Nie słyszałeś? Mamy...
Biomarkery, mówię.
Masz!
A on?
Jest ze mną.
Musi pokazać biomarker.
Wpuść nas chociaż do przedsionka.
Musi pokazać biomarker.
Co powiesz na elektronikę? Ty fiucie!
No to dupa.
Otwórz! O! Ty jebany.
O, to słabo. No i wyjedz. Zawył.
Hakon, woła swoich ziomków.
Lecimy do Kiliana. Nie ma czasu. Biegnij!
Ło, puść mnie ty, ty gnoju.
Szybko. Zaraz nas dorwą. Nie odwracaj się! Biegnij!
Nie będę się odwracać, po co mam się odwracać? Nocny spacer. Ło, goni mnie, jest za mną.
Jest ich coraz więcej.
Ty co ty robisz? Ty biegnij, nie buguj się mi. O! Nie pierdziel, że się zbugowałeś. No Hakon. Hakon, nie teraz. Tam jest światło, dobra, wiem gdzie biec chociaż.
Już blisko! Tam będzie bezpiecznie.
Kilian! To ja! Otwórz!
Nie lubią cię.
Kilian! Zajmij ich!
Pierdzielaj.
Kilian! Kurwa, Kilian, otwórz! Kilian! Żebyś się wyjebał rano o moje zwłoki.
<laughs> Nie no, on jest zajebisty, powiem wam tyle.
Ach, ty chuju!
Kocham go już.
No walcz! Jeszcze się policzymy! Jeszcze się policzymy!
Dobra, wirale. Są w końcu szybkie zombie.
Cholera, ile ich jest?
Walcz jak szatan!
Chciałem powiem wam, że jest, mówiłem, jest lepiej trochę, jak już weszliśmy do miasta, to jest trochę
O, udało się.
Nie sądzę.
ciekawiej.
Nieszczęścia chodzą parami.
Hakon, otwórz te drzwi!
Boże.
Staram się. Kilian! Wiem, że tam jesteś!
No Gideon.
To już wszyscy?
Dobra, u.
Chyba tak. Pomóż mi.
Czekaj, muszę zebrać pieniądze. Daj spokój. Otwieramy.
Już kurwa po nas.
Nie no. Dobra, jest. Ogarnął w końcu. No to było do przyjedzenia, co nie? <laughs>
Ja pierdolę, Kilian! Było czekać jeszcze dłużej.
Wahałem się. Jednak wolę nie sprzątać twoich flaków nad ranem. A teraz poszli stąd.
Daj spokój. Przestań już zgrywać takiego fiuta. Popatrz.
Skąd ty to? Rzadka rzecz.
Jak nas nie wpuścisz, będzie jeszcze rzadsza.
A ten to kto?
Kolega. Co tam?
Pielgrzym.
Przestraszył się.
Jesteś tu nowy, co? Jak się tu dostałeś?
Wszystko ci powiem, tylko nas wpuść.
Raz czekałem na pielgrzyma. Miał za zadanie... A zresztą bez znaczenia. Co ty knujesz, Hakon, he?
Dałem mu inhibitor. Przeżył.
Oszalałeś?
Potrzebuję biomarkera.
Nie mam.
Bzdura.
Poważnie.
Pff, sukinsyn. Został szpital. Wolałem tego uniknąć.
Zawsze szukasz łatwiejszej opcji, co?
Wystarczy lampa U V.
Wrócę po ciebie, czekaj.
Hakon, dlaczego mu pomagasz?
Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
Ja? Tak. Ale ty chyba nie.
Odpocznij tu przy lampie. Nie słuchaj tego głąba.
Ale dalej jest noc. Czemu on wychodzi w nocy?
Kretyn. Kiedyś tak robiliśmy, pamiętasz?
A nie, w sumie w nocy to lepiej wchodzi do budynków.
Oczywiście, że pamiętam, debilu.
No to może racja. Fajnie, że ja nie muszę iść.
Pieprzony taryfiarz i matka miłosierdzia w jednym. A mogłeś gotować. Wszyscy ci mówili, zajmij się tym, gotuj. Życie byłoby łatwiejsze. Żadnych nocnych biegaczy, hakonów czy dylematów.
Kurwa, to jest fajny.
Ale nie. Zachciało ci się wyższe cele, kurwa. Albo... A mogłeś sobie gotować.
A żeby tam tak.
Długo już znacie się z Hakonem?
Zbyt długo.
Co miał na myśli, mówiąc, że pomagaliście ludziom?
Służyliśmy razem we specjalnej... A, mniejsza z tym, to stare dzieje.
Biomarkery. Dlaczego tak trudno je zdobyć?
Bo to skomplikowane urządzenia. A fabryki, które je produkowały, już od dawna nie istnieją. Biomarkery łączą się z krwią. Po połączeniu nie można wykorzystać ich ponownie. Bez nich infekcja rozwija się bez kontroli, jak to było w twoim przypadku. Dlatego ludzie płacą fortunę, żeby załatwić nowy. Oddają wszystkie pieniądze i kryształy. Na szczęście ja i Hakon znamy miejsce, gdzie można je wytwarzać.
To źle, że Hakon dał mi inhibitory?
Wielu ludzi od nich umiera. To silna substancja, nie dla każdego.
Ale ja przeżyłem.
Czasem się zdarza. Nie ekscytuj się, po prostu z nimi uważaj.
Dobra, dowiedzieliśmy się sporo, to teraz główne.
Gdzie mogę odpocząć?
Dopiero dotarłeś do miasta? Co cię tu sprowadza?
To nie jest ziemia obiecana, wręcz przeciwnie.
Muszę się dostać do Rybiego Oka.
I Hakon ci w tym pomaga? Porządny z ciebie chłopak, ale coś ci powiem. Nie warto okazywać zaufania byle komu. Kurde, skąd wiesz, że możesz ufać mnie? Dobra, dość tej paplaniny. Idź spać. Do rana i tak nic nie zrobimy.
No dobra, słuchajcie, no to cóż. To dzisiaj chyba byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku, powiem wam. Yy, jednak krótszy dzisiaj odcinek będzie, no ale cóż, yy, mówię wam, nagrywam to, to już czwarta w nocy jest i po prostu no nie mam siły zbytnio już tego nagrywać. Yy, więc, o, coś tu mam. Więc po prostu słuchajcie, zobaczymy się już niedługo w kolejnych filmach i cześć!